Chwała Bogu. Mam na imię Iza. Do tego zboru chodzę od dziecka i moja rodzina jest wierząca. Od najmłodszych lat słyszałam o Bogu, o Bożych prawach i łasce. Od najmłodszych lat zadawałam sobie bardzo wiele pytań i czasami wydawało mi się, że Biblia sobie przeczy. Jednak Bóg w swojej łasce objawił mi prawdę i pokazał, że Pismo Święte jest spójne, wszystko się w nim pokrywa, bo jest prawdą. Zrozumiałam, że jeżeli wydaje mi się, że coś się nie zgadza, to muszę znaleźć ten fragment, z którym rzekomo według mojego błędnego mniemania się on nie zgadza i dokładnie oba te fragmenty przeanalizować. I kiedy zaczęłam tak robić, zaczęłam więcej rozumieć, chociaż jeszcze bardzo wiele muszę się nauczyć. W swoich modlitwach bardzo często na końcu wypowiadałam słowa niech Twoja, a nie moja wola się stanie. I chyba do końca nie rozumiałam, co tak naprawdę mówię. Boże drogi nie są naszymi drogami i Bóg mi to pokazał. Dał mi do zrozumienia, że nie powinnam planować sobie przyszłości, układać życia tak, jak robi to świat, ale całkowicie mu się poddać. I na początku tego roku pojechałam z rodzicami do kardiologa. Okazało się, że mam w sercu jakieś szumy i tym samym zespół WPW. Nie wiedziałam, co to jest i na czym to polega, ale brzmiało to okropnie, więc zaczęłam sporo na ten temat czytać. I jak to w internecie wszystko jest bardzo wyolbrzymione. Na jednej ze stron przeczytałam, że w najgorszym wypadku moje serce może się po prostu zatrzymać. <clears throat> Nie powiem, że mnie to nie wystraszyło, bo byłam przerażona tym i zaczęłam dużo na ten temat nad tym myśleć i w końcu zrozumiałam, że moje życie jest w rękach Boga i będzie tak, jak On zechce. Na kolejnych badaniach okazało się jednak, że jest to bardzo niskie stadium tej choroby. Nie muszę przyjmować nawet żadnych leków, bo mogłyby mi one tylko zaszkodzić. Bóg jest naprawdę dobry. Podobnym doświadczeniem była dla mnie chrześcijańska konferencja w naszym zborze. Bardzo długo się do niej przygotowywaliśmy i włożyliśmy w to sporo serca. I ja sama nie brałam pod uwagę nawet, że nie przyjdę. W ogóle nie brałam, nie było dla mnie takiej opcji. Więc Bóg pokazał mi, że muszę mu się całkowicie, całkowicie poddać. I noc przed tym ważnym wydarzeniem zachorowałam na tyle ciężko, że nie mogłam na nie przyjść. Musiałam z samego rana pisać do wszystkich, że mnie nie będzie, że nie dam rady być, chociaż wiedziałam, że leży na mnie dosyć duża odpowiedzialność, że mam sporo do zrobienia. To musiałam się jakby poddać temu doświadczeniu.
Chociaż czułam się z tym okropnie, to wiedziałam, że po prostu tak musiało się stać. I dzięki właśnie takim doświadczeniom zrozumiałam sens tych słów: niech twoja, nie moja wola się stanie. I czasami może się wydawać, że to okropne, że przecież nic złego nie chciałam, to była chrześcijańska konferencja, ale Bóg widzi o wiele więcej niż ja i wie lepiej, co jest dla mnie dobre. I postanowiłam iść za Jezusem i poddać Mu swoje życie. Może jeszcze nie zdaję sobie dokładnie sprawy, co mnie czeka, ale nie wyobrażam sobie nie oddać życia Bogu, który jako pierwszy mnie umiłował i oddał swego Syna Jezusa Chrystusa za te wszystkie moje grzechy i upadki i błędy. Dziękuję.